Czekajcie, kurde, znowu telefon, no. O, szef. Odbierzemy. Witam, szefie, co tam?
Witam, witam. Sprawa jest.
Tak?
Pod blokiem stoi limuzyna. Za 5 minut się widzimy.
Proszę panie, dzisiaj święto.
A mam to gdzieś. Schodź na dół.
O mój Boże, no widzowie. No i co tam mam zobaczyć? Bo ja tu nic nie widzę.
Przekonasz się.
Boże. Cześć, Carmen. Nastaw wodę na herbatę.
Niech ci będzie.
Dzięki. Szefie, co to jest za limuzyna? <laughs> Co?
No co?
No co to jest? I czemu to na mnie tutaj czeka? Gdzie ja?
Wsiadaj i się wsiadaj. Spotkamy się i to się omówimy.
Dobra. No to będę pewnie za chwilę, ale no. Kiedy ta limuzyna? O dobra, kurde, już czeka na mnie.
5 minut.
Dobra, okej, no to pa. Carmen!
No.
Będę za może z godzinę. Sprawa jakaś jest.
Dobra.
Dobra. Ulala, widzowie, witam was wszystkich <laughs> serdecznie na odcinku serii R, Prawdziwe Życie w Greenville. Nie przywitałem się, widzowie, ale no szef do mnie dzwoni i limuzyna nas czeka. Nie wiem, co tu się dzieje w tym odcinku, ale okażecie się.
Zapraszam do środka.
Okej, dobra. Dziękuję. A te picia to z lodówki można wyjąć, czy to tak nie dla mnie?
Można wyjąć, można wszystko.
Ulala, niech pan uważa.
Już długa ta limuzyna trochę.
<laughs> Trochę pan ją poobijał, no ale no spokojnie. Nie moje pieniądze i tak. Dobrze, szef, dobra. No to szef tam wysłał ci lokację, jedźmy. A jeszcze jak podjedziemy pod tę bramę, to ci otworzę, podjedź do przodu. Bo pan pewnie nie ma ten, kodziku.
Nie mam, nie mam.
Dobra, podjedź. Ja ci je otworzę. Sekunda. O. I wpiszemy. Dobra, niech pan może już jechać, no. Niech się otworzą. Bo nie chce pan dupnąć wie, no. Są trochę silne bramy. Dobra, no to w lewo.
Dobra, niech pan uważa. O kurde. Niech cofnie pan. O, dobra. O, i tutaj może, o, pan zaparkować na parkingu. Albo tutaj niech pan stanie. Najwyżej to pan poczeka. Dobrze, dziękuję.
Tutaj pana. Chodzę.
O, dziękuję panu jeszcze raz.
Proszę.
Miła obsługa.
O, witam.
Proszę.
No, pan, proszę pana, no.
Witam, witam.
Żeś furę załatwił, nie? Limuzynę, no. Na bogato, no.
Czemu to jest stuknięte?
To już nie do mnie. To już nie do mnie.
Kierowco?
Mhm.
Coś ty siebie ubrał?
Spokojnie, to jest drip.
Z Amazonu to?
No.
Z Amazonu to kupiłeś?
Nie. Ale szczerze, to jest prawdziwe złoto, niech pan sobie zobaczy. Co nie? Co nie? Co nie? Jak ty masz na imię?
A, z Allegro.
Diego, o tutaj piszę. Diego, kierowca.
Diego.
Diego, no co nie? Ty masz prawdziwe te złoto. No, no.
Tak, wszystko prawdziwe, nie fake, nie
Tak,
Dobra.
fake.
właśnie.
Dobra, idź, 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 idź mi z oczu, ty. Tak.
<laughs> Nasze. Dobra, nie pytam.
<chuckles>
Dobrze, no to zapraszam.
Ej, Mateo.
No, co tam, szefie?
Widział pan moją furę?
O kurcze. O kurczaki, no powiem ci. O Colin. Ile to kosztowało? Milion? Więcej? 2 miliony?
Takie twoje dwie wypłaty.
Ja cię kręcę. No, to nieźle.
Dwie.
Dobra, szefie, chodź do środka.
To chodź mówić.
<laughs>
Bo to nie są dobre rzeczy.
No co, zły temat?
Tak.
Tutaj raz byłem, ale musiałem, kurde, iść na akcję, no bo no, nie będę podnosił głosu. No bo szef mnie, kurde, znokautował, czy co to było i no. Poczekajmy na obsługę.
To nie ja.
Ciekawe, co oni tu mają.
Usługa.
Chili chicken. O.
No już idę, już idę. O, przepraszam, już, już, czekajcie.
Ja sobie wezmę tego kurczaka. O, coś tam pisze. Chili albo nie. Chicken tikka, o.
Dobra, dobra.
Chicken tikka. No to niech tutaj pan zacznie.
Okej, dobra, dzień dobry. Dzień dobry, mogę przyjąć zamówienie?
Tak, jak dla siebie poprosiłbym o whisky, a dla tego pana to ja nie wiem.
A co to pan chce?
O, ja bym poprosił po prostu tą chicken tikka. Co to jest? Jakiś chicken tikka, kurczak.
Tak, dobra.
I jak może...
To chemia, okej.
Nie, to nie chemia, to jest kurczak, proszę pana. Niech to może tam serem posypać tym.
Z Włoszech, bo tam widzę, że jakiś specjalny ser. O kurde. I jeszcze poproszę wodę, nie?
Mhm, dobrze.
Po prostu szklankę wody, ale nie z kranu, nie z kranu.
Okej, dobrze.
<laughs>
Przepraszam, ale na będzie musiał pan poczekać 20 minut, bo ponieważ jeszcze dostawa nie przyszła, więc musiałby pan tak z 20 minut poczekać.
Dobrze.
A dla whisky dla pana będzie za jakieś może 5 minutek, bo jeszcze trochę mamy.
Dobra, dobra.
Jeszcze kolega poszedł po butelkę.
Dobrze.
Dziękuję.
Okej, okej.
Do widzenia.
Co tam szef no?
Dobra, Mateo. Taka sprawa. Dobra, proszę przejdę do tematu. Powiem ci tak. <clears throat> Dostałem ostatnio taką smaczną informację. Jesteś teraz celem. Nie wiem jakiego gangu czego.
Celem?
Tak, celem jakiegoś. Ktoś ciebie próbuje zabić.
O kurde. Aj, szefie.
I lepiej bądź ostrożny, bo wiesz jak to bywa.
Ale czemu akurat celem? Na przykład szef sam nie jest celem? Czemu akurat ja? Czemu ja wybranym jestem? Dziwne to.
A kto chodzi na misję?
No ja.
Kto był w więzieniu i uciekł z niego?
No ja. Ale jeżeli chodzi o tego gościa, którego wyjąłem z paki, tak?
No właśnie.
To czemu akurat każdy ma na mnie cel, czy jaki tam gang, czy co to w ogóle jest, że oni tak... Czemu akurat na mnie cel? Bo ja nie rozumiem, co oni mieli z tym gościem z tego więzienia? Bo ja nie rozumiem tego.
Tego, że to był ten. On w tym więzieniu był najgroźniejszy, temu pozwoliłeś uciec i się okazało, że on był tam w gangu, ten gang był powiązany z czymś innym i to coś innego się ciebie ukatrupi, do tego samemu pozwoliłeś uciec.
Mhm. Ojć. Trudno mówić.
Załatw jakąś ochronę.
Szkoda, szkoda gadać, szefie, szkoda gadać. Kurde no. Aż mnie brzuch boli, szefie. Nie wiem, czy mi się chce jeść te chicken tikka, czy co tam zamówiłem.
No wie.
<laughs> Ja nie mogę. Dobra, ale bez śmiechu już, nie? Dobra, idę się spytać, kurde, nie? No i kiedy...
Co się kurwa dzieje? Halo? O nie.
Ty!
Co jest?
Odłóż broń!
Co ty robisz?
O kurwa!
Limuzyna! Limuzyna, jedziemy, jedziemy. Garaż, garaż drugi garaż, drugi garaż, jedziemy. Niech pan się pośpieszy, strzelanina się dzieje.
O, już ktoś na nas czeka. Dobrze. O, tutaj może. Pan, dobrze. Okej. Dobrze, ja dziękuję jeszcze raz. I no, o, dziękuję.
Dobrze, zapraszam.
Bardzo fajna obsługa, polecam. A to pan jakby dla szefa Duenio pracuje, czy to jakiś jest firma, czy co?
Tak, tak, dla szefa.
A, to, no to fajnie, nie? Dobrze, dziękuję jeszcze raz i tam później będę jeszcze potrzebował limuzyny, no bo nie mam samochodu, więc dam znać, ma pan mój numer telefonu tutaj.
Dobrze, do widzenia.
O, proszę.
Mhm. Dobrze, dziękuję.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
O, Francesco, siema.
No siema. <clears throat> Siema.
Co tam?
Auto jest do zrobienia.
O, no to możemy zrobić, dawno mnie tu nie było. Się tyle działo.
No, no. W skrócie to coś z silnikiem się dzieje, nie odpala i to, no, póki co to jedynie ten silnik trzeba zobaczyć.
A jakieś dziwne odgłosy oddaje? Jakby stukania? Czy...
W ogóle nie odpala.
Nie od... O, kurde, no dobra. Się załatwi. A tutaj będziesz... A ty gdzieś idziesz, czy chcesz zostać tutaj? No bo oczywiście kawę zaparzę, co?
Zostanę, zostanę. Zostanę. Dobra.
Dobra. Czekaj, ten ekspres włączę. Dobra, zaraz ci się powinna zrobić. Dobra.
Dobra, dobra.
No to ja sprawdzę, co tutaj nie gra. Dobra, widzowie. Chyba wiemy, o co tu chodzi, ale jeszcze zrobimy pełną inspekcję samochodu całego, czyli będziemy musieli go podnieść. Francesco!
No.
Zgadnij, co było źle.
No co?
No uszczelka. Jak normalnie, nie?
Znowu?
No znowu, no. A co, jak znowu? Co, ty już miałeś problem?
No w każdym... Ta.
Och. Wymieniał ci, czy co? Ja nie wiem.
Nie wiem, kto, właśnie nie wiem, kto to wymieniał. Byłem, nie wiem, w innym salonie byłem, może przez to.
Dobra. Poczekaj, bo ktoś podjechał. Zaraz ten sound jeszcze będę musiał podnieść. Sprawdzę, co tam pod, no bo szczerze, mam uczucie, że coś nie gra jeszcze tam pod.
Tam.
Wolę być, no, o, witam szefa. Jak się pan czuje po tej akcji? Bo ja, szefie...
Jak robota idzie?
Witam, witam.
Piątek, szefie. Święto. A szef, kurde, woła mnie na jakieś restaurację.
Wiem, wiem.
Jeszcze chce szef, żeby mnie zabili. Ja no, oczywiście nie mam problemu, szefie, a co się działo?
Ja nic nie chcę.
Dobra.
Ja ci powiem.
Jest w cholerę źle, ale to ci za chwilę opowiem.
Ręce mi się trzęsą.
Bo sprawę mam do ogarnięcia.
Ręce mi się trzęsą, już bym... Ja dzisiaj w tym garażu bym pewnie nie był, gdyby nie szef, więc szefowi też dziękuję. Ale i tak bym... A, dobra, nieważne. Dobra. Francesco! Możesz dla mnie jeszcze jedną robotę zrobić. Póki jesteś.
No.
Masz tutaj parę tych papierów.
No.
Jak możesz, podlicz tę sumę po prostu wydatków z tego miesiąca.
No, no. Dobra.
Dzięki.
Dzięki, na razie.
No, na razie.
Dobra, okej.
Dobra, widzowie.
I to na tyle. Co to jest?
Sprawdzimy jeszcze. Wymieniliśmy uszczelkę, widzowie, też. Jeździ, jeździ, ale coś mi jeszcze nie gra. Pod samochodem, no bo tak po prostu nie wiem. Mateo, mechanik, ile tam ma? 3 lata już tam jest mechanikiem. Kiedyś był też mechanikiem, jeszcze przed gangiem w UK, czyli w Anglii. I no. Jak wie, że nie gra, to na pewno, że nie gra. Dobra, szefie.
Tak?
No trochę tutaj pusto na tym garażu. Gdzie reszta?
Czego reszta?
No reszta, gdzie oni tak... Ja sam mam wszystko robić? Tu patrz, ile tych pudeł jest, szefie. Niektóre są puste pudła, śmieci. Nie wiem, no szefie. Kiedy tutaj ostatnio... A kiedy ostatnim razem tutaj ktoś był?
<laughs> Dzisiaj. Ty.
Ale jeszcze jak ja tutaj nie byłem? Przed mną?
Ty.
Ja nie mogę, no szefie, no. No, tak nie może być. No wiem, że tutaj jeszcze parę osób pracuje, no. Dobra, zadzwonię najwyżej do tego, Santiago. Ma mi pomóc.
Dobra, powiem ci tak.
No.
Mamy wielkie trochę... Ludzie chorują.
O.
Takie bardzo smutne rzeczy.
O. Ale szczerze. <laughs>
W takim sensie, że mają urlop.
No. Czyli chorobowe. No.
Nie, <laughs> urlop sobie wzięli.
A, okej. Ale płatny? Czy nie płacisz im?
No płatny, płatny.
A.
Nie, ja im nie płacę, Jezu.
Ja na razie jeszcze jestem zdrowy jak ryba. Na razie! Nie mówię, że później będę niezdrowy. Oby nie. No, puszki wylają, no co to jest w ogóle?
O cholera.
Co?
No to
O?
koniec na dzisiaj.
Nie, nie, nie. Nie, nie, nie.
Lecę do domu w tej chwili.
Nie, nie, nie.
Tak, w tej chwili.
Masz mi 5 minut dać? Sprawdzić, co jest pod tym samochodem. 5 minut!
Żadnych 5 minut. W tej chwili do domu.
Nie, nie.
I ja to ogarnę.
Na pewno?
Chcesz dalej żyć?
Chcę.
Ja cię nie tylko.
Dobra, szef niech dzwoni po limuzynę.
Dobra,
Bo to jest jedyny transport, jaki mam. Reszta to... Carmen widziałem, jak siedziała na ławce. Dzisiaj, ale Carmen... Coś, nie wiem, jakieś biuro otwierają, czy co to w ogóle jest obok.
dobra, masz być w tej chwili. Dobra, okej, już jest. Już w drodze jest.
Francesco!
Problem jest taki, że <clears throat> na razie.
Dobra, Francesco, jak coś, to ja na razie jadę, szef ci załatwi, ale reszta powinno być git, tylko jeszcze będzie musiał twój samochód tak na 100% sprawdzić, bo coś mi nie gra jeszcze z twoim samochodem, ale muszę lecieć, bo jest ważna sprawa, więc no. O, już słyszę, że coś podjechało. Dobra, szefie, ja lecę, no.
Uważaj, bo nie wiem, czy to jest limuzyna, czy coś innego.
Ci powiem, szefie. Nie chce mi się, po prostu mi się nie chce. Dobra, jest, okej.
Dobra, limuzyna.
Carmen!
O, hej.
Jak coś to ten. A jeszcze jedna rzecz. Uważaj na siebie.
No,
Bo powiem ci później, co jest grane.
a to dlaczego?
Na siebie prędzej już.
Dowiesz się później, ale uważaj na siebie.
Okej.
Po prostu.
Zapraszam.
No, dziękuję.
Nie zgin.
No, to do jutra, szefie.
Panie Amazon, panie Amazon, stój. Panie Amazon.
Mm.
No. Zawieź go do domu bezpiecznie.
Dobrze, robi się.
Jedź,
Kuloodporna limuzyna, szefie.
jedź blokami. Jaka kuloodporna.
No, no właśnie, no.
W sumie ta.
<laughs> Najlepsza limuzyna to jest.
Ale <clears throat>
Jaką szef, no, najlepsza limuzyna jaka jest, jak na razie. No, taką prezydencką muszę.
Dobrze, to już nie zwlekam i jedziemy.
Dobra, no dobra. Nie ma co tracić czasu.
jedź.
No to tutaj, dobrze. Ja dziękuję jeszcze raz. Ej, no. Kto to stoi, widzowie?
Bardzo.
Dziękuję i miłego tam życzę dnia.
Miłego dnia, do widzenia.
Ziomek, ziomek.
A pan to kto?
No, jestem typem z restauracji. Byłem waszym kelnerem, można powiedzieć. I kucharzem. Pamiętasz tą akcję? Co się stało?
No, no tak, no, dajesz. Ale czemu tu pan... Ja nie wiem, co tu się dzieje, proszę pana.
No, chcę cię poinformować. Przyszedłem cię poinformować.
Dajesz. Dobrze, no.
Macie w swojej mafii szpiega.
Pamiętaj, my się nie znamy, ale uważaj.
No, okej.
Patrz na ludzi.
Dobrze, okej.
Lepiej się... Cześć.
Cześć, czekaj, co jest, widzowie? Szpieg? Będziemy musieli to powiedzieć szefowi. I sprawdzimy jeszcze listy, czy jakiś przyszły. O, list jakiś jest. Kurde, nic nie zamawiałem, ale wolę sprawdzać skrzynkę z listami. Przeczytajmy. Tak na razie. Przeczytajmy list. O nie. Na czerwono napisany. Jakby ktoś krwią napisał to. Piszę, widzowie, już przeczytajmy ten list. Piszę to tak. Masz zabić pana Duenio, kurde, nie umie w ogóle pisać ta osoba. Duenio, albo się policzymy. Masz na to tydzień. Widzowie, nie to, że ktoś chciał nas zabić, nie to, że ktoś tu przyjechał i nam powiedział, że mamy szpiega, to jeszcze to, że dostaliśmy list, że musimy zabić szefa. Ja takiej rzeczy nie zrobię, ale będziemy musieli poinformować szefa tak na... Nie przez telefon, no bo ktoś będzie podsłuchiwał, ale dałem mu znać. Dałem mu znać, że jutro mamy z nim, żebyśmy zrobili z nim jutro spotkanie. Kurde, drzwi zamknięte. Halo! Kurde, zapomniałem klucz. O, jest, dobra. No dobra, dzięki, Carmen. O.
To co, zapomniałeś kluczy?
No tak, no właśnie, że tak, zostawiłem. O, tutaj właśnie. Wezmę sobie ze sobą następnym razem. Dobra, dzięki. Zaraz coś na obiad zrobię. Santiago, co ty robisz?
Internet naprawiam.
O! A co ty, elektryk czy co to jakiś? Że, chodź tu.
No.
Kawy? Herbaty?
I no kawę.
Dobra. O, już ekspres włączę.
Nie wiem.
Coś zrobię na obiad. Może mielone? O, mielone, widzowie. Możemy zrobić. Jest coś w lodówce. Tak. Carmen była na zakupach, widzowie. To dobrze. Dobra. Niech się odmrożą.
Widziałeś tego typa przed domem?
Widziałem, widziałem.
Tego.
A, to był ten. To był sąsiad po prostu. Nie? Sąsiad.
Mhm.
Dobra. Masz tutaj, o.
O, dzięki.
Dobra, masz tu mleko jak chcesz.
Dobra, to, mm, dobra, to ja, no, ja idę ten, jeszcze bardziej, żeby był jakiś.
Cukier to tam nie polecam. Dobra. To tam... A obiadu ci nałożyć jak zrobię, bo ja nie wiem. Głodny jesteś czy nie?
Nie, luz, luz, luz.
Nie no, zjadłbyś, co? Ile tutaj już jesteś? No weź, no zjesz.
No zjem.
No właśnie, dobra widzowie. Będziemy musieli zaraz zadzwonić do szefa, to niech się mielone odmrożą, no bo były w zamrażarce. I zadzwonimy do szefa. Dobra, jest sygnał. Halo, szefie? Kurde, zawsze tu zasięg, no. Santiago!
Co?
Kiedy ten internet...
Za chwilę będzie.
Halo, halo, halo.
O, teraz coś połączyło, dobra. Dobra, jest, dzięki, dzięki, dzięki.
Tam
Sorry, sorry, bo ja mam problemy z połączeniem jakby.
ciebie.
U mnie. Ale Santiago naprawia. Nie wiedziałem, że on był elektrykiem.
Dobra, ale co ty?
Dobra, szefie, raz ci powiem.
Co teraz?
Ważna jest sprawa i teraz nie będę gadał przez telefon, no bo wiadomo, jak gadaliśmy, pewnie ktoś, no, ale no. Jutro się spotkamy pod nową dzielnicą w parku o godzinie 12. Dobrze?
No nie możemy wcześniej, o 6.
6 jutro. Ale później nie, bo ja już później śpię.
Tak, rano.
Szefie. Nie ma co gadać teraz przez telefon.
No ale 6 rano.
Szósta, dobrze, 6 rano. Później to ja śpię. Znaczy wcześniej, no. Bo ja jeszcze, dobra, nieważne, szefie, kurde. Niech mi tam, ja mam sporo rzeczy dzisiaj do zrobienia, nie to, że jeszcze obiad muszę zrobić, tak? To mi elektryk, no. Santiago!
Co?
Daj...
Skąd wy macie elektryka tam?
No ale Santiago, pan nie wiedział, że...
Co?
Masz tutaj szefa. Trzymaj, o. Pogadaj sobie z nim. Bo on myślał, że ty nie...
Halo?
No.
Halo?
Co to robisz?
Słucham?
Przerywa coś teraz, nie? Dlatego tutaj problemy ze sygnałem mamy.
No.
Ale dobrze, że to robisz.
Nie wiem.
A
Dobra, na...
No już
gdzie?
O!
trochę przesyłem. O.
<laughs> Dobra, rozłącz się.
Te.
Co jest?
O! Teraz.
Co wy macie z internetem?
No ja nie wiem, szefie, no.
O. Rozwalony, ale za chwilę będzie.
Dobra.
Dobra, masz.
Dobra, ale
O.
pytanie.
Dobra. Szefie,
Czemu to jest aż tak ważne niby?
ja się rozłączę, bo cię przerywa. Tak, u mnie przerywa. Wiem, że u ciebie pewnie nie przerywa, ale to u mnie. Więc ja się rozłączę, bo jeszcze będą mnie ten... No. Jeszcze namierzą mnie i co? A czy co? Znaczy co? Dobra, nieważne, szefie, ja kończę, siema. Dobra, widzowie, nie ma co gadać, bo jeszcze nas namierzą i co? Przyjdą tutaj i... No nie będzie fajnie, nie? No. Dobra, widzowie, robimy obiad i się widzimy już po. Coś widzę, że mnie połączyło!
No właśnie już skończyłem.
O, dobra.
Powinno już być.
Ej, zadzwonię do ciebie. Czekaj, przejdę się tam na drugi koniec ulicy i zobaczymy, czy będzie dobrze ten działać.
No. Dobra. Ja do garażu pójdę.
Dobra, widzowie. Dobra. Widzowie, my się przejdziemy. Tam sąsiad ma garaż otwarty. Nie wiem, co się dzieje. Ten sąsiad trochę dziwny jest tamten. Bo tak jeździ BM-ą w ostatnim odcinku. O, dobra, tutaj staniemy. Dobra, dzwonimy do niego. No, powiedz coś.
O, o, od razu.
O, od razu lepiej, no dobra.
Od razu. No.
No. Dobra, ja tam już wracam.
Dobra. Dobra.
No.
Żebyś nie, żeby sąsiad ciebie znowu nie zauważył.
No wiem, bo ja tak dziwnie łażę. Sąsiedzi się na mnie będą <laughs> patrzeć, dobra. No, pa.
Dobra.
Dobra, widzowie. No i elegancko, no. Wreszcie naprawione. Dobra.
Dobra.
No to jak? Co tam chcesz za to?
Nie.
Nie, nic, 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 nie, nic, na pewno nie. Na pewno nie.
Obiadek.
Obiadek był smaczny, co nie?
Obiadek.
No.
No.
No chodź, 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 chodź. Zapraszam. Skrytkę ci mogą pokażę. W szafie z pieniędzmi.
Gdzie ty jesteś?
O.
O kurde.
Masz tu. Masz tu. Tysiak, tysiak. Masz tu tysiaka.
No dziękuję, dziękuję, ale nie trzeba było.
Dobra. Jutro zapraszam na... Nie, znaczy nie będę zapraszał, no bo sporo mam rzeczy do zrobienia, ale no.
No szef.
Możesz jeszcze przyjechać kiedyś, nie?
No, no wiem, wiem.
No, dobra.
Dobra.
O, masz.
To spadam.
No, no to siema.
Siema.
Widzowie, dziękuję wam za oglądanie i no, widzimy się na następnym. Jak myślicie, podoba wam się taki format, czyli tak bardziej akcje pod koniec, czy akcje jakby wiesz, żeby było nie, że akcje pod koniec, tylko żeby akcje były tak po całym odcinku, a nie, że w jednym momencie tylko taka jedna akcja jest. Jeżeli wam się taki format podoba, to proszę piszcie komentarze i ja będę je odczytywał i będę lajkował i serduszkował, więc dziękuję wam za oglądanie, widzowie, zostawcie lajka i suba. I co, widzowie, widzimy się na następnym. Siema!